Czy to koniec najpopularniejszego polskiego talk show prowadzonego przez Kubę Wojewódzkiego? Taką informację otrzymaliśmy od samego prowadzącego kanału na jego Instagramie. Ale czy aby na pewno możemy traktować te słowa na poważnie? Czy naprawdę Kuba Wojewódzki, nazywany królem T V N-u, został zwolniony? Właśnie na te pytania spróbuję odpowiedzieć Wam w dzisiejszym materiale. Najpierw jednak przybliżę Wam postać samego Wojewódzkiego, który już od ponad dwudziestu lat prowadzi swój program. Tych, którzy nie subskrybują mojego kanału, zachęcam, aby to zrobili. Oglądajcie materiał do końca i pamiętajcie go ocenić. Wbijcie także na Discorda. Link do niego znajdziecie w opisie. Z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Kuba Wojewódzki jest polskim dziennikarzem, publicystą, felietonistą i celebrytą. Urodził się drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Koszalinie. Studiował dziennikarstwo na Uniwersytecie Warszawskim, ale studiów nigdy nie ukończył. Początki jego kariery w showbiznesie ściśle związane są z muzyką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku objął stanowisko dyrektora artystycznego firmy fonograficznej Arston, w której odpowiadał za wydanie płyt takich artystów jak Kult, Farben Lehre czy T-Love. W dziewięćdziesiątym trzecim roku był dyrektorem festiwalu w Jarocinie. W telewizji zadebiutował w programie Rock'n'Roller, a następnie pojawił się w programie Halogramy. Trzykrotnie był jurorem w jednym z pierwszych polskich talent show. Jego występy w Idolu sprawiły, że Wojewódzki stał się rozpoznawalny, a dzięki swoim inteligentnym i często kąśliwym komentarzom zdobył sympatię widzów. Przełomem w jego karierze było stworzenie autorskiego talk show Kuba Wojewódzki, nadawanego w stacji Polsat w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące szóstego. Wojewódzki zapraszał znane osobistości do studia i przeprowadzał z nimi rozmowy na różne tematy. W dwa tysiące szóstym roku Kuba razem ze swoim autorskim programem przeniósł się do stacji T V N. Tam zasiadał w jury programu Mam Talent i X Factor. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego był jurorem talent show Mali Giganci, gdzie oceniał poczynania młodych uczestników. Obecnie jest uważany za jedną z najważniejszych twarzy stacji i najpopularniejszych osobowości telewizyjnych. Słynie z nieszablonowego poczucia humoru i kontrowersyjnych wypowiedzi. Oprócz kariery telewizyjnej, Wojewódzki przez lata rozwijał swoją karierę w radio.
W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące siódmego showman wraz z Michałem Figurskim prowadził w Antyradiu poranną audycję zatytułowaną Antylista, a w kolejnych latach poranny W F na antenie radia S K Rock. Wojewódzki jest również utalentowanym publicystą i felietonistą. Był dziennikarzem gazet muzycznych takich jak Magazyn Muzyczny czy Muza oraz redaktorem naczelnym miesięcznika Brum. Był także współwydawcą miesięcznika Plastik, publikował swoje teksty na łamach takich tytułów jak Wprost, Przekrój i Playboy. W dwa tysiące ósmym roku nawiązał stałą współpracę z tygodnikiem Polityka. Jak przystało na osobę kontrowersyjną i otwarcie wyrażającą swoją opinię, Wojewódzki ma na swoim koncie kilka medialnych skandali. W jednym ze swych programów showman znieważył zdaniem sądu flagę narodową, przez co stacja T V N musiała uiścić karę prawie pół miliona złotych. Został oskarżony o ksenofobię, gdy w dwa tysiące dwunastym roku wraz z Michałem Figurskim wygłaszali na antenie Radia S K nieprzyzwoite wypowiedzi pod adresem Ukrainek, za co władze stacji zwolniły obu dziennikarzy. Kuba został również oskarżony o rasizm, gdy podczas audycji Poranny W F wraz z Figurskim znieważyli czarnoskórego mężczyznę. Za ten incydent Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nałożyła na stację S K Rock karę finansową w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Życie prywatne showmana od wielu lat znajduje się w centrum zainteresowania mediów i portali plotkarskich. Wojewódzki jest najpopularniejszym kawalerem w showbiznesie i nic nie wskazuje na to, by szybko miał zmienić swój stan cywilny. Celebryta od wielu lat spotyka się z pięknymi i dużo młodszymi od siebie kobietami. Bardzo medialnym związkiem dziennikarza był związek z aktorką Anną Muchą, z którą spotykał się przez cztery lata. Para rozstała się w dwa tysiące siódmym roku. Następnie na dłużej związał się z o dwadzieścia lat młodszą modelką Renatą Kaczoruk. Szybko stali się jedną z najsłynniejszych i najbardziej kontrowersyjnych par polskiego showbiznesu. Celebryci rozstali się w dwa tysiące osiemnastym roku. Teraz, gdy postać Wojewódzkiego już jest Wam dobrze znana, przejdziemy do wspomnianego na początku ogłoszenia, że jego program zostanie usunięty z ramówki T V N. Wojewódzki na swoim Instagramie napisał: w związku z nagłym, aczkolwiek spodziewanym końcem programu Kuba Wojewódzki, dziękuję wszystkim za obecność przez ostatnie dwadzieścia lat. To była wspaniała podróż. Do zobaczenia w przyszłym roku na jednej z największych platform streamingowych. Jak widać, Wojewódzki mówi wprost o końcu programu. Wiele osób w to nie dowierza, a dyrektor programowy T V N, spytany o tą sprawę, odpowiedział: to jakaś totalna głupota. O tej porze wkładamy, a nie zdejmujemy.
Dalej dodał, to są słynne prowokacje Kuby. Z jego wypowiedzi wynika, że możemy być spokojni, a program będzie niezmiennie pojawiał się we wtorki o dwudziestej drugiej trzydzieści. Najprawdopodobniej cała ta akcja to jedynie marketing i prowokacja wymierzona w portale plotkarskie. Niektórzy spekulowali, że domniemane zwolnienie miało być spowodowane ostrą krytyką Wojewódzkiego wygłoszoną w Dzień Dobry T V N, skierowaną przeciwko Małgorzacie Rozenek-Majdan. Na szczęście to nie okazało się prawdą. Takie postępowanie było już wcześniej stosowane przez tego dziennikarza. Być może jest to też zapowiedź nowego projektu, który zobaczymy w przyszłym roku. Mimo wszystko możemy być pewni tego, że tej jesieni Kuba Wojewódzki nadal będzie dostarczał nam swój program i miejmy nadzieję, że będzie to robił jeszcze przez wiele lat. Kuba Wojewódzki potwierdził w piątek, że czwartkowy wpis na Instagramie sugerujący koniec jego talk show był tylko prowokacją. Kuba napisał: dziennikarstwo to poszukiwanie informacji, a nie bezmyślne przepisywanie ich z Instagrama. Dziennikarstwo to weryfikacja źródeł, a nie bezrefleksyjne kopiuj wklej, podkreślił Wojewódzki, zapowiadając kolejny odcinek swojego programu. Zwrócił się też do dziennikarzy. Każdy narcystyczny, przerażony utratą atencji, zdesperowany celebryta używa was jak małolotnego rzecznika prasowego. Zapewnijcie im rozrywkę swoim brakiem odwagi, niezależności i krytycyzmu. Czy z takimi ideałami szliście do tego zawodu? Z takim pytaniem pozostawił dziennikarzy Kuba Wojewódzki na swoim Instagramie. A wy co sądzicie o całej sytuacji? Lubicie Kubę Wojewódzkiego? Czy może za nim nie przepadacie? Koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu.